Dzień dobry, kochani. Trzynasty dzień lipca, niedziela. Jest na razie fajnie, osiemnaście stopni, ale o dwunastej i tak ma zacząć padać. Ja się czuję po jakiejś, jak po jakiejś przerwie zimowej, jak to człowiek się potrafi cieszyć kilkoma chwilami ładniejszej pogody. <laughs> No naprawdę, bo tyle dni padało. Nawet nie można się ruszyć nad zatokę, żeby coś zobaczyć trochę tej wody morskiej. Holender jasny. No, no nic to. Idziemy zobaczyć tutaj do lasku się przejść. Czemu to takie klapnięte są liście? Tyle dni padało. To słabo to wygląda. I jakże potrafi cieszyć takie słoneczko. Ach, ale pięknie. Słuchajcie, sprawy zero wiatru. Lekki tylko szum listków. Piękny lasek. Szukaj, szukaj czegoś ciekawego. Szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Co tam masz? Co tam masz, Milka? O rety. Co to jest? Ja pierniczę. Ty, trufle. Milka znalazła trufle najprawdziwsze. O rany. Kapitalnie. Czemu taki obraz niewyraźny aż z wrażenia? Trufle. Kurde, super. Hmm. Ale będzie jedzenie. Dobra trufla nie jest zła, jak to mówią. A. Dobry pies. Mm. Psy słodycznie jedzą. Trufla. I ty możesz wyszkolić psa. Dobry pies. Siadaj ładnie. Bądź dumna ze znaleziska. Mm. Za to, że znalazłaś truflę, proszę bardzo, przysmak. Normalnie znalazła truflę. A tu sobie idzie ślimaczek. Jak maślaczek. Mogę być dumny z naszego psa.